Kolejny dzień na Szkolnej.
Cholera jasna.
To przechodzimy do kolejnej paczki, to największa.
Bierz nóż. A już jedzie. Pojechał już.
No ludzie mieszkają tu, co nie może jeździć?
Jak?
O matka, coś tu.
O Matko Boska.
Czekaj, pokażę.
Co tam to przysłali na mnie?
To otwieramy.
Bandaże.
Nie, zobacz, Krzysiek. Jest list. Bandaże. Oj. I dla pieska coś jest. Zaraz zobaczymy. Niech czyta Jarek Jacek. Szanowny panie Krzysztofie, śledzę przygody Uniwersum na Szkolnej od dłuższego czasu i wiem, że wykonywał pan w swoim życiu wiele różnych zawodów.
E.
Od kamieniarza aż po polityka. Jednak nie odnotowałem, żeby budował pan rusztowania. My łączymy rury specjalnymi złączami. Dzięki...
Wiem, jak się łączy rury.
Słuchaj dalej. Dzięki... Gdzież to ja zgubiłem się już, no. Dzięki temu umożliwiamy ludziom dostęp w miejscach, gdzie normalnie jest to niemożliwe. Na przykład sufity kościołów lub burty statków.
E.
W związku z tym przesyłam panu kompletny strój montażysty rusztowań. To rodzaj niebezpiecznej pracy na wysokości. Więc pracują tu tylko sami twardziele. Warunkiem dołączenia do naszej elitarnej grupy monterów rusztowań jest ubranie na siebie kompletnego stroju tego rodzaju bohatera. Lista. Trzewiki robocze z ochroną na palce.
Wiem. Z blachą.
Czekaj, ale tu niby to jest. O! I jeszcze dostałeś pieniądze, Krzysiek, jakieś. Ale to czekaj, zaraz, poczekaj, poczekaj, spokojnie. To najpierw przeczytam, co jest, a później tobie będę dawał, dobra? Trzewiki robocze z, z ochroną na palce. Biały kombinezon roboczy. Szelki bezpieczeństwa i linki z hakami zabezpieczającymi przed upadkiem z wysokości. Antywirusowy komin na szyję w razie wiatru. Rękawice norweskie. Kask wraz z ochroną słuchu. Okulary ochronne na każdą pogodę, trzy rodzaje. Spersa- spersonalizowany pas monterski z poziomicą i kluczem rusztowaniowym, zwanym potocznie raczą. Jest to narzędzie Boże, do, bo zarabiamy nim na chleb. W pasie również znajdzie się zielona maska ucieczkowa w razie wycieku gazu.
Próbki siatki rusztowaniowej oraz folii Monarflex są to materiały do zapoznania, z którymi mamy na co dzień do czynienia.
To, to siatka.
Paczka,
To e, siatka ochronna, jak budujesz domy czy coś takiego, to na rusztowania.
paczka tretytek do mocowania tych materiałów. Srebrny kupląk, czyli akuratne złącze krzyżowe dla jego. Przesyłam panu Krzysztofowi również sto koron norweskich.
To.
Monetę z dziurką na szczęście. Najlepiej przybić gwoździem do futryny, wtedy jest najbardziej owocna. Oraz przypinkę z flagą kraju wikingów. Składam najlepsze życzenia na przyszły miesiąc, marzec, dla pana Krzysztofa i dziękuję za niezłomną postawę warmianina w walce z alkoholem, papierosami i narkotykami. Dla Arona małe co nieco, no i pozdro dla narratora. Poproszę o pozdrowienia dla monterów rusztowań ze stoczni Stord, rafinerii Mon- Mongstad oraz błogosławieństwo wszystkich monterów rusztowań na całym świecie. Z wyrazami szacunku, monter Jakub z Redy osiemdziesiąt cztery dwieście czterdzieści.
E.
Pozdrawiam ślicznie. O, pokażę.
E, dziękuję za pozdrowienia. Ja odwrotnie pozdrawiam. List dostaję do ręki. E, wiem. E, Jarek, Aaron dostał, już nie wie gdzie Jacek łożyć, a miam miam dla Aronka.
Dzięki. Dzięki bardzo.
Kiedy ty jego przyprowadzisz do mnie, powiedz.
Jak będzie ciepło, Krzysiek. Dobra, teraz będziemy patrzeć, co dostałeś.
To siatka montażowa, ochronna.
A to obrus na stół?
Co, nie, to nie obrus, to jest naokoło. Jak rusztowania postawisz, to jak budujesz domy, to żeby kurz nie szedł na zewnątrz.
Aha. A to siatka montażowa, tak?
Tak.
O to.
To też.
To.
Tak. I to, i to siatka.
Dobra. To może wyłożymy, zobaczymy, co tam dalej jest. A potem schowamy. Czekaj, zobaczę tą monetę. Oj, flaga nawet.
Sto koron.
Czekaj, mi chodzi tą monetę, tą korą.
Dawaj.
Masz, to twoje.
I flaga.
Dostałeś, Krzysiek, rękawice, nówki.
No. O!
To, cze- to czekaj, ja będę tu układał, dobra?
No.
A potem do, z powrotem do paczka. A to jest, Krzysiek, co?
E, to taka flaga. Ostrzegawcza.
A to komin ten taki, na szyję.
No.
Przed wiatrem.
No.
No. To komin.
A to co to to?
E, to też dalsza.
Do czego?
To też dalsza ochrona.
Nie, to kombinezon, Krzysiek.
Nie, to nie kombinezon, to...
No masz, kur.
A, kombinezon.
No.
No, kombinezon.
I masz nałożyć niby to.
Nie, ja nie będę nakładać.
To nie dołączysz do ich elitarnej jednostki.
No.
O, widzisz jaki kombinezon? A ty nawet i byś wlazł w to.
Bo to za, dłu- za długie dla mnie.
Ale bo to w pasie można z tego. Kurwa, to zobacz, to zobacz, to, zobacz jakie to duże, ty.
Dobra. Musisz... No, musisz e, ten, jak się nazywa, e, zgarnąć jego. Złożyć.
Zaraz ja złożę, najpierw wyciągniemy, a potem ja poskładam. Tretytki, paczka tretytek.
No. To przywiązywanie do...
Rusztowania, tak?
No.
Ale hełm to musisz zmierzyć. Ze słuchawkami.
A. Hełm to włożę.
No włóż.
A, nawet słuchawki są. A?
A słuchawki jak odgiąć?
Tu. W brodę.
Ale słuchawki, czekaj, daj tu głowę bliżej. No może tak pociągnij. Do dołu może. O. O. I weź teraz, zobacz. Czy wygłuszają, czy nie?
Zaraz.
To najpierw hełm nałóż, a później słuchawki, czy nie? Się ściąga. Czy to kask? O, nawet podpisane, Krzysiek.
No gadaj.
No słyszysz mnie coś? Menel, menel, menel. Mazur.
Nie słyszę. Wy...
Menel, menel. Mazur, Mazur. Słyszysz?
Wygłuszają.
Wygłuszają?
No.
Dzięki Bogu.
Wygłuszają. Ja słyszę, a e, nie, ciebie nie słyszę, a e, tak, żeby, wiesz, to by fajnie by było.
Ale zobacz, podpisany z przodu nawet. Z twoim imieniem, nazwiskiem, Krzysiek.
Zaraz. Gdzie? Aha.
No.
Dla mnie to. Masz.
A to co, a co to jest, cholera, Krzysiek? Czekaj, czekaj, czekaj.
Szelki.
To te szelki takie?
Tak. To szelki. Co można, to poziemica.
No ale to musi być przypięte, bo jak na wysokości.
Ale to mo można ją odpiąć.
A to zielone to co to? Otwórz tam w środku. Czekaj, tutaj się otwiera z przodu. O tu, patrz, czekaj. O tu. O. I co to jest, o to? A maska chyba.
Maska.
Maska, jak gaz by się ulatniał.
No.
Też podpisane.
No.
Myślę, co to takie ciężkie, a to kurwa o. Jakieś... Ja pierdolę. Krzysiek, tu cały sprzęt jest bez... O, i okulary nawet.
Masz. No.
A, to są szelki, Krzysiek.
No.
O, to, to są szelki.
<coughs> Sprzęt. No.
To takie no, no, do pracy na wysokościach, tak?
No.
Ja pierdzielę. To już to pewnie kupę kasy kosztuje.
To.
To dużo pieniędzy kosztuje pewnie, co?
Ło. Ja miałem takie szelki. Tylko dopasowane do, do tego.
Pas już. Zaraz ja to poskładam. Patrz, dostałeś tutaj coś. A, tu drugie jakieś okulary.
A to ochronne.
I trzecie.
Co?
Białe, żółte i czarne.
No.
A to, Krzysiek, co to jest? I madło?
Nie.
A do czego to?
To jest do, do mocowania. Orysztowań.
Do mocowania rusztowań?
No.
A tutaj są zatyczki do uszu.
No.
I buty, ale buty masz nowe, dosta- wszystko nowe dostałeś, ty.
No.
A jaki, czekaj, zaraz zobaczę jaki rozmiar.
Jaki... Pod spodem.
czterdzieści pięć.
Za małe.
Za małe?
Tak.
Co ty gadasz?
Tak, za małe.
A kapcie czterdzieści dwa Tomkowi zabrałeś i mówiłeś, że dobre.
Nie motam te kapcie.
To za małe mówisz buty?
No.
Czekaj, a faktycznie jest z blachu, zobacz tutaj.
No.
Zobacz, jakie tu twarde. Weź.
A jak?
No.
O, tu masz numer. No ale jakkolwiek by wsadził.
Ale zobacz, stuknij w nos tam. Tam gdzie palce. Tam blacha jest.
To jest, wiesz, jakie buty? Kolejowe.
Takie o?
No. Wujek miał takie o kamasze.
Że, a jak szyna na to wjedzie, to nic nie będzie?
Co?
Jak szyna na to wjedzie, nic się nie stanie?
Nic.
Jakby przejechał wagon czy lokomotywa, nic? Nic się nie stanie w nogę, tak?
Bo tu jest tak zrobione, żeby palce nie były połamane.
No, fajną paczkę dostałeś. To teraz proszę, ty będziesz dziękował, a ja to poskładam z powrotem.
No. To po co?
No to ubierać nie chcesz, tak?
Co?
Ubierać nie będziesz.
Nie, bo za duży kombinezon.
No dobra, no to proszę, podziękuj, nie wiem.
E, dziękuję bardzo za paczkę. Z całego serca. O, poziomica. O.
No to musi być wszczepione.
A nie, to można odczepić.
Ale po co? Tu się czepiał tak o, z tego, widzisz? O, no.
No. No.
No. Ale szelki to kurwa.
Szelki. Jak na uprząż konia.
No byka.
He.
Dasz dwie trytytki?
Tu.
A dwie dasz?
A wiesz?
Żartuję.
Chcesz, to wiesz, całe.
Nie chcę, do czego mi, Krzysiek?
O, siatka ogrodzenio, ogrodzeniowa. To siatka mówi się ogrodzeniowa. Rusztowań.
I gdzie to postawić, Krzysiek?
W kuchni.
W kuchni?
No.
I hełm nowy, ten kask, czy tam.
Co, chcesz?
A do czego mi? Ale patrz, nówka, zobaczcie, jak nie wierzycie. To jest nówka Fingiel. Nóweks. No dostałeś fajny, fajny prezent, fajną pamiątkę. To co, do kuchni to wynieść?
No. No i teraz mane, mane.
Zaraz, zaraz, manie, manie.
Mane, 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 daj mnie mane, ane, to jest kute majny.
Jeszcze, Krzysiek, dostałeś tutaj koszulkę od Jarka z Ameryki.
To weź rozetni.
Mhm. I zakończymy paczki, listy i przyjdzie... Oj, jest coś ten.
List.
Nie, to tylko, że kupione. O kurwa, sześćdziesiąt cztery złote to kosztuje.
Daj. Daj.
Masz.
Pokaż jaka.
sześćdziesiąt cztery złote koszulka.
A gdzie jeszcze? O, osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć?
Gdzie? Tu masz, o, czekaj, gdzieś tam było.
A, tu.
No.
sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery złote. O.
O.
Nysa.
No Nysa. Zaraz pokażę.
Nysa.
Masz, trzymaj koszulkę tą.
Pokaż, ja sam zobaczę ją.
To zobacz sobie najpierw ty.
Ajajaj. Towarówka. Moja Nyska.
Pokaż. Taką miałeś?
Tak.
Zieloną?
Tak. Przerobiona.
Tak?
Tak. Bo ona była kupiona, nie wiem, czy z, ja ją z pogotowia kupiłem, czy z karetki. No, z, ka- z pogotowia, czy z policji. E, milicji jeszcze kupiłem.
Szybciej z milicji.
Nie, z policji już. To, e, wiesz, powiem dla was, że <coughs> z kolegami, bo trzeba było spawarki, nie spawarki.
Ale fajna, co?
A trzymałem trzodę, co?
Fajna?
Widzisz, jak przerobiłem? Z kolegami sam.
To podziękuj Jareczkowi.
Dziękuję bardzo, Jareczku, za nyskę. Moja nyska.
No i teraz Krzysiek co?
Gwiazdy P R L-u. <laughs>
Mała rzecz, a cieszy.
Ale ładna była, nie?
Ładna. Dobra, to co? Przejdziemy teraz do rzeczy konkretnych.
A z tyłu paka była.
Tak? Przejdziemy teraz do konkretnych rzeczy?
Tak.
Dobra. Dziękuję.
Wynieś to tam.